W Parku Heermanna odbył się coroczny piknik z okazji Dnia Europy, organizowany przez Centrum Aktywności Twórczej. Dzień Europy to święto upamiętniające ogłoszenie deklaracji Schumana, która utorowała drogę do powstania Unii Europejskiej. Jako członkowie Unii Europejskiej obchodzimy ten dzień dziewiątego maja. W Lesznie o upamiętnienie Dnia Europy dba właśnie Fundacja C A T, zrzeszająca wolontariuszy z różnych części świata, którzy podczas pikniku nie tylko rozmawiają z uczestnikami po angielsku, ale też prezentują elementy swojej kultury, w tym dania charakterystyczne dla różnych regionów Europy. Podczas pikniku nie brakowało więc atrakcji zarówno dla młodszych, jak i starszych. Były to między innymi gry i zabawy dla dzieci, lekcja jogi, występy artystyczne oraz aktywności zapewnione przez szkoły językowe. Wszyscy zainteresowani mieli szansę dowiedzieć się, jakie międzynarodowe możliwości czekają na nich w Europie. Promowany jest program Erasmus plus, który umożliwia zagraniczne wyjazdy w ramach edukacji lub zdobywania doświadczenia zawodowego. Oprawę muzyczną zapewniła Orkiestra Dęta w Kobylinie, która zagrała własne wersje popularnych utworów. Piknik stanowił okazję do oswojenia się z językiem angielskim i poszerzenia swojej wiedzy dotyczącej Unii Europejskiej oraz krajów do niej należących w niecodzienny sposób.